PlayStation! Chyba nikomu nie trzeba przedstawiać tego sprzętu. 32-bitowa konsola do gier, wyprodukowana przez Sony Computer Entertainment i zaprojektowana przez słynnego Kena Kutaragiego. Za mało lata wszyscy na osiedlu chcieli się pozabijać, żeby na tym zagrać. Żeby było śmieszniej, miał to tylko jeden ziomek. Pozwolę sobie zaryzykować stwierdzenie, że ten sprzęt rozpoczął nowoczesny gaming, który znamy do dziś. Premiera miała miejsce 3 grudnia 1994 roku. Wtedy właśnie pierwsze egzemplarze trafiły na półki sklepowe. Żeby było zabawniej, możemy podziękować Nintendo za powstanie PlayStation 1, bo właśnie pierwotnie miała powstać we współpracy Sony z Nintendo. Natomiast Nintendo się wypięło i mamy tego efekty. Jak to w życiu bywa? Dwie korporacje się nie dogadały, no i co? Był niezły przypał. Goście z Sony się wkurzyli, no i mamy tego efekty. Jedną z najbardziej ikonicznych konsol na świecie. Błędnie często nazwaną PSX-em. Podsumowując, 32-bitowy procesor, oszałamiający 2 MB RAMu, maksymalna rozdzielczość 640 na 480 pikseli, dźwięk 24-kanałowy oraz napęd CD-ROM, co było nie lada rewolucją w tamtym czasie. Mówi się, że sprzedało się ponad 100 milionów egzemplarzy. Dzięki Sony. A wy, mordeczki kochane, pamiętajcie, grając dzisiaj na swoim PlayStation 5, od czego to wszystko się zaczęło. Elo!